Praca za granicą nie jest jedyną opcją. Ja w wieku osiemnastu lat, szczerze mówiąc, gdzieś tam jestem z Warszawy i wiecie, złożyłam sto dwadzieścia C V, odezwały się trzy osoby i to w dużym odstępie czasowym. W końcu poszłam e, pracować do takiej dużej sieci odzieżowej i tam faktycznie mieć jakąś pracę. Natomiast dla mnie fenomenalne jest to, że naprawdę w Polsce ciężko jest, żeby młodzi ludzie, w szczególności teraz, nie to co było trzy lata temu, znaleźli pracę. I większość młodych osób nawet nie chce wracać do Polski albo jest zmuszona wyjeżdżać z Polski za lepszymi pieniędzmi, za lepszym życiem, gdzie nie zawsze tak to za granicą wygląda. Ponieważ jeżeli to jest praca, nie wiem, na magazynie, to w młodym wieku, jeżeli nie masz tyle siły, to wysiada ci kręgosłup. I teraz co jest dla mnie szokujące, to to, że wcale nie musi tak być. Wcale nie musi tak być, że w Polsce nie ma pieniędzy, że w Polsce zarobki dziesięć tysięcy to jest w ogóle już szczyt, bo na ten moment wchodzi przecież sztuczna inteligencja. Te trendy, które były w Stanach Zjednoczonych, w Emiratach Arabskich i tak dalej, przychodzą do Europy, przychodzą do Polski. Takie jak coraz bardziej popularny jest trading, inwestycje, marketing, e, sieciowy i tak dalej. I to są profesje, które na przykład w moim przypadku i wielu moich podopiecznych, gdzie to są bardzo często młode osoby do czterdziestego roku życia, naprawdę mogły wybudować sobie albo dodatkowy dochód, albo zupełnie zamienić swój standard życia, rzucając pracę, której nie chcieli mieć.